Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Łukasz Zębik, OANDA T M S Brokers. Kłaniam się, ósma trzydzieści, Rynkowe Espresso. Rozpoczynamy szóstego września w środę. Jest godzina ósma trzydzieści. Zapraszam na ten krótki poranny briefing rynkowy. Na wstępie oczywiście informacja dotycząca ryzyka. Proszę o zapoznanie się z nią. Chciałbym też nadmienić, że każdy webinar, który prowadzimy dla Państwa, jest oczywiście transmitowany za pomocą aplikacji mobilnej i też Państwa do tej aplikacji odsyłam, ponieważ jest to po prostu wygodna forma do tego, żeby być na bieżąco z rynkami finansowymi, żeby też kontrolować swoje inwestycje. Już za moment przechodzimy do wydarzeń bieżących, bo dzieje się dość sporo, przed nami też sporo wydarzeń. Pozwolą Państwo, że pokażę na wstępie oczywiście wykres ropy naftowej, bo to jest ten temat, który tak naprawdę od wczoraj jest odmieniany przez, przez wszystkie przypadki, a mianowicie ropa naftowa urosła no, znacznie, wychodząc na nowe wielomiesięczne maksima. Brent urosła powyżej dziewięćdziesięciu dolarów za baryłkę na moment, ponieważ notowania zostały lekko skorygowane i aktualnie cena znajduje się minimalnie poniżej tego okrągłego pułapu psychologicznej bariery dziewięćdziesięciu dolarów. Tak czy inaczej baryłka jest najdroższa od listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W T I, którego, którego wykresu aktualnie nie mam, ale za moment przechodząc na wykres live platformy OANDA T M S Connect, pokażę również, na jakim poziomie znajduje się amerykańska odmiana. Ale bodajże W T I jest najdroższa od stycznia tego roku. Tak czy inaczej, nowe wielomiesięczne maksima, bądź kilkumiesięczne maksima i oczywiście wynika to z faktu, że, że, że oczywiście Arabia Saudyjska oraz Rosja wczoraj poinformowały, że to, to, to dobrowolne cięcie, jeśli chodzi o Arabię Saudyjskie, o Arabię Saudyjską na poziomie jednego miliona baryłek dziennie, zostanie, to dobrowolne cięcie oczywiście zostanie przedłużone o Zostanie przedłużone do końca roku. Tak podała państwowa saudyjska agencja prasowa. To, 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 to sprawi, że w październiku, listopadzie oraz grudniu produkcja ropy naftowej w Arabii Saudyjskiej wyniesie blisko dziewięć milionów baryłek, baryłek dziennie. Także to jest, to jest tak naprawdę informacja, której po części rynek trochę się spodziewał, ponieważ no to też wynikało z, to też było widać w cenach, ponieważ te wzrosty cen ropy naftowej, one nie, nie to, to, to nie jest chwilowy, chwilowy wystrzał. Tak naprawdę rynek dyskontował tą informację już jakiś czas wcześniej. Wcześniej oczywiście były pewnego rodzaju obawy o spowolnienie w Chinach, które sprawiły, że w poprzednim miesiącu mieliśmy korektę, ale potem te spekulacje, doniesienia o tym, że raczej Arabia Saudyjska nie może sobie pozwolić na to, żeby nie przedłużać cięć wydobycia, ponieważ spowodowałoby to prawdopodobnie ponowny spadek cen i tego Arabia Saudyjska nie chciałaby po prostu. Więc to przedłużenie widać ewidentnie zadziałało i, i, i sprawiło, że cena wyszła powyżej dziewięćdziesięciu dolarów za baryłkę, ale tak jak wspomniałem, cena, tutaj Państwo widzą dobrze, od, od pewnego czasu rośnie i, i z technicznego punktu widzenia mamy kontynuację tego kolejnego impulsu wzrostowego po tym, po tej korekcie, która miała miejsce właśnie w, w sierpniu. Tak to, tak to aktualnie wygląda. Oprócz, oprócz Arabii Saudyjskiej cięcia wydobycia zapowiedziała również Rosja. Tak naprawdę tutaj informację taką podał minister Nowak. I to cięcie ma być też przedłużone do końca roku i ma wynosić trzysta, trzysta tysięcy baryłek dziennie. Oczywiście wiemy, że Arabia Saudyjska jest uzależniona od dochodów z ropy naftowej, które, które to dochody wspierają duże gigaprojekty, które mają na celu dywersyfikację gospodarki. Te cięcia dobycia ropy naftowej i spadek cen ropy na początku tego roku, no to spowodowały to, że P K B Rijadu, który wzrósł o jeden przecinek jeden procent rocznie w drugim kwartale, a w porównaniu z trzy przecinek osiem procent w poprzednim kwartale i jedenaście przecinek dwa procent w, w tym samym okresie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, no, no spowodowało, że mimo wszystko Arabia Saudyjska musiała wymyśleć tutaj jakąś strategię na to, żeby te ceny ropy naftowej, ropy naftowej podbić. Więc tak naprawdę udało się to. Zobaczymy, na jak długo te wysokie, no, wysokie dość ceny ropy, no bo tak naprawdę już jesteśmy w okolicach dziewięćdziesięciu dolarów. Co prawda wcześniejsze lata pokazywały, że cena ropy naftowej może osiągnąć zdecydowanie wyższe jeszcze poziomy, no ale tak naprawdę jesteśmy już dość daleko od tych poziomów z okolic siedemdziesięciu do siedemdziesięciu dwóch dolarów za, za baryłkę, więc są to poziomy, powiedzmy, które satysfakcjonują na ten moment Arabię, Arabię Saudyjską. Oczywiście pozwolą Państwo, że jeszcze pokażę Państwu skalę, skalę wzrostów. No tak, to, to nastąpiło w okolicach godziny, godziny piętnastej. Na ten moment mamy lekką korektę i jesteśmy, tak jak wspomniałem, poniżej osiemdziesięciu, poniżej dziewięćdziesięciu dolarów za baryłkę. Oczywiście nie tylko ropa Brent rosła, ale również ropa odmiana amerykańska. No, no, temat ropy naftowej to jedno. Oczywiście rop, wyższe ceny ropy naftowej, one przełożą się na to, że inflacja globalnie, globalna inflacja, głównie inflacja w Stanach Zjednoczonych, znowu zostanie prawdopodobnie podbita przez ten czynnik wyższych cen energii. Więc tym samym wczoraj, pomimo braku jakichś kluczowych danych makro z amerykańskiej gospodarki, dolar umacniał się, natomiast, natomiast rentowności amerykańskich, pozwolą Państwo, że ja znajdę te rentowności amerykańskich obligacji, rosły. Tak, tutaj mamy rentowności dwulatki, ponownie wyszły poniżej, powyżej cztery dziewięćdziesiąt pięć. W poniedziałek, tak pamiętamy, mieliśmy święto Dnia Pracy, więc w Stanach Zjednoczonych brakowało, brakowało sesji, dlatego też tutaj mamy brak notowań. Wczoraj wzrosty, więc teoretycznie rynek zaczął spekulować, że Fed być może nie zakończył jeszcze podwyżek stóp procentowych, całego cyklu zacieśnienia monetarnego i Widzimy, że tak naprawdę ta wrześniowa, prawdopodobieństwo wrześniowej podwyżki stóp procentowych, ono w niewielkim stopniu wzrosło. Proszę zauważyć, że tutaj mamy rynek daje mniej więcej blisko siedem procent szans na taki, na taką zmianę we wrześniu, ale ta, to prawdopodobieństwo wzrostu stóp procentowych w listopadzie, ono, ono wzrosło i w tym, w tym momencie wynosi powyżej trzydziestu siedmiu procent. Więc pomimo tych danych z amerykańskiego rynku pracy, które otrzymaliśmy w piątek, które były, no mówiąc wprost, po prostu słabe, pomimo że zmiana zatrudnienia w sektorze pozarolniczym wzrosła i ta, ta reakcja na początku była osłabiająca dolara, no to tak naprawdę dolar wrócił do, do wróciła siła dolara po raporcie I S M dla przemysłu. Dodatkowo ta decyzja OPEC, ona również powoduje, że rynek zakłada, że jednak Fed podniesie koszt pieniądza jeszcze przynajmniej raz w tym roku i być może to nie będzie koniecznie wrzesień, ale być może to będzie późniejszy, późniejszy termin, jeżeli Fed zobaczy, jak sytuacja chociażby na rynku ropy naftowej się rozwinie. Więc wczoraj widzieliśmy spadki cen, spadki cen akcji w Stanach Zjednoczonych. Spoglądam na, na wyniki. Nie były to jakieś olbrzymie spadki, aczkolwiek, aczkolwiek no sesja była, sesja była negatywna. Mam już wyniki Dow Jones minus sześć dziesiątych procent, S and P pięćset cztery dziesiąte procent, natomiast Nasdaq minus jedna dziesiąta procenta. DAX spadał o trzy dziesiąte procenta, więc negatywna, negatywna sesja i spadki również głównej pary walutowej. O tym za chwilę. Spadały również, spadały również akcje w Chinach z tego względu, że głównie rozczarował P M I dla, dla usług i wyniósł pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt jeden i osiem, oczekiwano pięćdziesiąt trzy i pół, nieco gorszego wyniku niż poprzedni, czyli pięćdziesiąt cztery i jeden. Spadały, chociaż wcześniej zdecydowanie rosły po tym, jak rząd wprowadził kolejne, kolejne wsparcia dla rynku nieruchomości, więc na początku tygodnia mieliśmy dobrą sesję, natomiast wtorek przyniósł, przyniósł spadki i ten sentyment globalny mimo wszystko się pogorszył. Co przed nami? Przed nami oczywiście Tutaj mamy akurat szósty, tutaj mamy akurat dane z Europy. Za chwilę sobie powiemy oczywiście o dzisiejszej decyzji Rady Polityki Pieniężnej w sprawie stóp procentowych. Mamy również dzisiaj w kalendarzu makro dane z Niemiec. Między innymi mamy tutaj zamówienia o godzinie ósmej, zamówienia w przemyśle o godzinie ósmej, które wypadły negatywnie, minus dziesięć i pół procenta rok do roku, natomiast miesiąc do miesiąca minus jedenaście i siedem, więc to są słabe wyniki. Otrzymamy jeszcze nie aż tak istotną sprzedaż detaliczną ze strefy euro o godzinie jedenastej, natomiast ze Stanów Zjednoczonych to, na co należy zwrócić uwagę, to jest oczywiście dzisiejszy raport I S M dla mm, usług. I S M dla przemysłu mocno namieszał, tutaj słabe były dane i one wsparły dolara, natomiast wiemy, że I S M, raport I S M dla usług jest teoretycznie ważniejszą publikacją z tego względu, że usługi w większym stopniu stanowią o P K B Stanów Zjednoczonych. Dlatego też dzisiejsza uwaga może być, no tutaj ta, ta, ta zmienność, uwaga na pewno będzie skupiona wokół tego raportu i ta zmienność o godzinie szesnastej może być podwyższona. Jeżeli otrzymamy słabe wyniki dla usług, jeżeli zobaczymy słabe, słabe subindeksy zatrudnienia i wysoki indeks cen płaconych, no to, to, to rynek zacznie ponownie spekulować, że jednak Fed dokona kolejnego zacieśnienia monetarnego, więc nie bagatelizowałbym tego dzisiejszego raportu o godzinie, o godzinie szesnastej. Główny indeks oczekiwania wskazują, że spadnie z pięćdziesięciu dwóch i siedmiu dziesiątych punkta do pięćdziesięciu dwóch i pięciu dziesiątych i pięciu dziesiątych punkta. Jeśli chodzi o dzisiejszą decyzję tak, Rady Polityki Pieniężnej, no to oczywiście tradycyjnie, przepraszam, że tak skaczę z, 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 z tymi slajdami, ale już mamy tą decyzję, która no, nie, teoretycznie nie wiemy, o której ona będzie, to nadal jest coś, co, co jest odmienne w przypadku do standardów innych banków centralnych. Ta godzina nie jest ustalona, ale mniej więcej myślę, że to będzie około, około godziny piętnastej albo po piętnastej. Z, z, tak historia pokazuje, że z reguły o tej porze Rada Polityki Pieniężnej podaje swoją decyzję. Konsensus Bloomberga wskazuje spadek stopy, głównej stopy o dwadzieścia pięć punktów bazowych do poziomu sześć i pół. Natomiast, natomiast no ja osobiście uważam, że jednak Rada Polityki Pieniężnej nie, nie obniży stóp procentowych. Uważam, że będzie konsekwentna, mimo że przed nami wybory w październiku, jesteśmy w okresie kampanii, mimo że Narodowy Bank Polski powinien być apolityczny i, teore- i teoretycznie polityka nie powinna tutaj mieć żadnego znaczenia, aczkolwiek uważam, że jest trochę inaczej, ale mam nadzieję, że, że Rada Polityki Pieniężnej będzie konsekwentna i tutaj mówię o tych warunkach, które tutaj pan Glapiński mówił, że do, do obniżek stóp procentowych może dojść, jeżeli inflacja będzie jednocyfrowa. Jak na razie wiemy, że te ostatnie odczyty inflacji bazowej, jak i inflacji zasadniczej były powyżej dziesięciu procent, więc nie mamy inflacji jednocyfrowej, więc ten warunek nie został spełniony. Dlatego też, dlatego też moim zdaniem N B P nie obniży stóp procentowych. Jeśli obniży, taki jest konsensus, rynek to w pewnym stopniu też już zaczął wyceniać, no to mimo wszystko uważam, że złoty będzie słabszy. Natomiast jeśli nie obniży, no to, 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 to złoty zyska na, zyska na wartości. Dużo będzie też zależeć oczywiście od konferencji prasowej, co powie pan Glapiński i na to może też rynek reagować, chociaż dzisiaj, dzisiejsza niespodzianka może wpłynąć na podwyższoną zmienność na rynku złotego. Wiemy, że pani Tyrowicz tutaj bezskutecznie w ostatnim czasie składała wnioski o podwyżkę stóp o, aż o sto punktów bazowych. Ona należy do tego obozu mocno Jastrzębiego, za kolejnymi podwyżkami, ale o niższej skali cały czas wnioskował pan Litwiniuk i pan Kotecki, natomiast pozostali członkowie R P P za każdym razem głosowali przeciwko, przeciwko tym wnioskom. No mniej więcej można powiedzieć, że jeśli chodzi o, jeśli chodzi o Radę Polityki Pieniężnej, to mniej więcej to wygląda w ten oto sposób. To się mogło trochę oczywiście, oczywiście zmienić, ale tak jak wspomniałem, pani Tyrowicz należy do najbardziej Jastrzębiego, uchodzi za najbardziej jastrzębiego członka Rady Polityki Pieniężnej, a za najbardziej gołębiego do tej pory był uznawany pan Ireneusz Dąbrowski. Gdzieś tutaj po środku jest pan, pan Glapiński, który mimo wszystko należy do bardziej gołębiego obozu niż do bardziej jastrzębiego. No, ten obóz Jastrzębi jest zdecydowanie w, w mniejszości. Gołębi jest zdecydowanie więcej, więc oczywiście z tego też względu konsensus rynkowy wygląda tak, a nie, a nie, a nie inaczej. No dobrze, spójrzmy teraz już na wykresy. Raz jeszcze spójrzmy na ropę, ropę naftową. Ropa W T I, tak jak wspomniałem, osiągnęła najwyższy poziom wczoraj od listopada ubiegłego roku. Tak, to tutaj niestety pomyliłem się, myślałem, że od stycznia, więc to jest mój błąd. Natomiast Brent również od listopada, więc na podobne poziomy wyszły, znaczy tak w porównaniu do, do historycznych, do historycznych notowań. Tutaj pozwoliłem sobie wykreślić taki potencjalny zasięg tego kolejnego impulsu wzrostowego, no bo takie oczywiście rzeczy się zdarzają, pewna regularność na rynku, impulsy wzrostowe, jak i, jak i korekty potrafią być bardzo zbliżone do siebie historycznie i potrafią się powtarzać. Jeżeli do, te, do takiej sytuacji by doszło, wówczas, wówczas potencjalny zasięg, potencjalny zasięg tej, tego impulsu wzrostowego byłby w okolicach dziewięćdziesięciu ośmiu dolarów za baryłkę, a tam wypada między innymi, wypadają między innymi szczyty maksima z października ubiegłego roku, jak również maksima z początku listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego, dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Spójrzmy na główną parę walutową na sam koniec, która to no zdecydowanie się obniżyła i, i, i zbliżyła do okrągłego poziomu jeden zero, jeden zero siedem. Pamiętajmy, że, pamiętajmy, że niebawem zacznie się okres blackoutu, jeśli chodzi o rezerwę federalną, natomiast okres blackoutu już bodajże się rozpoczyna dla Europejskiego Banku Centralnego. Europejski Bank Centralny będzie decydował o stopach procentowych w przyszły czwartek, natomiast Rezerwa Federalna zdecyduje w tej samej kwestii, ale dopiero dwudziestego, dwudziestego września. Teraz będziemy prawdopodobnie otrzymywać sporo komentarzy z Rezerwy Federalnej i rynek będzie skupiony na tym, oprócz danych makro, których już nie będzie jakoś bardzo dużo. Pamiętajmy o dzisiejszym I S M-ie, I S M-ie dla usług. Tak czy inaczej, euro-dolar cały czas znajduje się w tym kanale, kanale spadkowym, który w tym momencie wygląda W ten oto sposób. No wcześniej nastąpiło wyłamanie chwilowe. Tutaj mówimy o tym incydencie, który miał miejsce na przełomie sierpnia i września. No ale na, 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 ja, tak czy inaczej teraz możemy wyznaczyć nieco inny kanał poprowadzony przez szczyt z osiemnastego lipca oraz ten szczyt z trzydziestego pierwszego, z trzydziestego pierwszego sierpnia. Tak czy inaczej, moim zdaniem kluczowym teraz poziomem wsparcia wydaje się być, wydają się, wydają się być te minima z początku czerwca i, i, i myślę, że do, to jest taki teraz poziom, do którego prawdopodobnie euro-dolar zmierza i dopiero wówczas możemy oczekiwać jakiegoś odbicia. Przełamanie tego poziomu y, oczywiście y, otworzy drogę w kierunku jeden zero pięć trzydzieści, czyli w kierunku y, tych dołków, które y, widzieliśmy wiosną, dokładnie w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. ósma pięćdziesiąt pięć na zegarkach, pomału kończymy. Dziękuję Państwu bardzo za dzisiejszą uwagę. Życzę oczywiście udanych transakcji. Zapraszam na dzisiejszy live trading, który odbędzie się o godzinie osiemnastej. Oczywiście transmisja bezpośrednio za pomocą aplikacji mobilnej. Pozdrawiam, dziękuję za udział i do usłyszenia.